Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z numizmatyki. Notabene po dwutygodniowej przerwie chcę Wam zaprezentować mój najnowszy numizmatyczny zakup. Jest to 10 zł z roku 1948. Według mnie jest to banknot dosyć rzadki oraz jego cena nie jest równoważna jego cenie katalogowej, ponieważ sprawdzałem wiele katalogów pana Parchimowicza, Fischera oraz katalog taki po prostu internetowy banknotów. Ceny były w każdym katalogu inne i w stanie pierwszym to jest seria AW. No, zacznijmy od takich, powiedziałbym, <laughs> finansowych spraw. AW, ten banknot kosztuje około kilkuset złotych, tam 200-300 w stanie pierwszym. Ale osobiście przeglądając byłe licytacje, które się oczywiście odbyły, dzisiejsze licytacje, oferty na różnych stronach internetowych, nie znalazłem taniej niż 500 zł w stanie pierwszym, czy tam minus pierwszym. Ten banknot, który widzicie, jest w stanie minus pierwszym, ponieważ on ma leciutko zagnięty tutaj boczek, po prostu rożek, oraz jest tutaj troszeczkę naczerpnięty z góry. Tego oczywiście teraz nie widać, ale jakbym to na końcu, myślę, zaprezentuję Wam znak wodny, ponieważ znak wodny tego banknotu zasługuje według mnie również na uwagę. To zaprezentuję Wam te leciutkie wady, chociaż nie wiem, czy też pod światło też będzie to za bardzo widoczne. Widzimy tutaj wizerunek chłopa. Tak, chłopa. To jest chłop, rolnik. Projekt oczywiście pana Wacława Borowskiego, ale jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że jest to portret postaci, powiedziałbym, historycznej, która pracowała w Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych. Był to odlewnik i był to Mateusz Jóźwiak. On właśnie posłużył jako, jego twarz po prostu posłużyła jako podobizna na tym pięknym banknocie. Albowiem był to drugi banknot o nominale 10 zł, który został wprowadzony, nie, trzeci banknot, który został wprowadzony do obiegu przez władze komunistyczne, ponieważ pierwszą 10-złotówką była 10 zł tak zwane przeze mnie emisji lubelskiej. Później mieliśmy do czynienia z 10-złotówką z roku 1946. Oczywiście według mnie banknot o wiele, wiele skromniejszy, chociaż też ładny. Widzę, że nawet mam go w ładnym stanie, drugim, bez żadnych istotnych zagięć. Tak się prezentuje rewers tego banknotu. No ale uważam, że dziesiątka, którą widzicie na pierwszym planie, według mnie jest o wiele ładniejszym projektem i chyba była to według mnie osobiście najładniejsza dziesiątka, oczywiście banknot o nominale 10 zł, który został wprowadzony przez władze komunistyczne, ponieważ w roku 1982 do obiegu weszła już bardzo nam znana dyszka z panem Józefem Bemem i ona w tym obiegu była do bodajże końca roku 1994, kiedy to została wycofana razem z nominałem 20-50 zł, z Trauguttem oraz Świerczewskim.
No i najmniejszym banknotem po roku 1994 w obiegu, który pozostał do końca roku 96 za sprawą denominacji, była setka z Ludwikiem Waryńskim, którą prezentowałem w ostatnim odcinku na kanale. Banknot jest projektu, tak jak wcześniej wspomniałem, Wacława Borowskiego. Ma on wymiary 147 milimetrów, tak, 147 cm, ciekawie by to wyglądało, na 7 cm. Banknot był przede wszystkim drukowany oczywiście w ogromnej tajemnicy, bo jak wiadomo w roku 1950 władza ludowa przeprowadziła w tragiczną w skutkach dla obywateli naszego państwa denominację, o której już wiele mówiłem, ale po prostu chciałbym przybliżyć jeszcze tak, po prostu wspomnieć krótko, że ta denominacja była bardzo niekorzystna dla obywateli naszego państwa, ponieważ wszystkie banknoty, jakie posiadaliśmy, czyli seria 46, 47 rok, która była w obiegu, były wymieniane w skali 100 do jednej złotówki. Jedynie nasze oszczędności w lokaty w banku, oczywiście PKO, one były wymieniane w skali 3 do 1, czyli stare 100 zł na nowe 3 zł. Czyli no po prostu ktoś, kto posiadał 100 zł, 1000 zł stare, załóżmy z 47 roku, które również kiedyś pokazałem na banknocie, dostawał po prostu taki oto banknocik o nominale 10 zł, a po prostu oszczędności czy płace były wymieniane w skali 1000 do 30 zł. No troszeczkę, no po prostu Polacy stracili 2/3 swoich oszczędności w banknotach, w papierze wartościowym. No, było to tragiczne i na pewno wiele naszych obywateli straciło zaufanie do Banku Polskiego, Polskiej Wytwórni Papierów Wartościowych i ogólnie do <laughs> całej władzy ludowej. No ale banknot, no na pewno bardzo ładny. Według mnie jest to najpiękniejsza dziesiątka, jaka była w komunistycznym obiegu. Dzisiaj posiadamy w obiegu taką oto dyszkę. Zaprezentuję Wam. <laughs> Niestety w słabym stanie, no ale ona, powiedziałbym, jest w obiegu i po prostu taki jest jej los. Dlatego cieszę się, że ta dziesiątka, która była w obiegu, jest w o wiele ładniejszym stanie i taki los raczej już jej nigdy nie spotka, jeśli oczywiście będzie w moich rękach. Tak, to mogę Wam obiecać, że na pewno ona w takim stanie nie będzie. Przepiękny według mnie banknot, kolorystyka brązowa, przede wszystkim brązowa, jasna. Tutaj widzimy może jakieś domieszki i leciutkiej zieleni oraz koloru no takiego białego. No mi się to naprawdę bardzo, bardzo podoba. Z tyłu widzimy Z tyłu widzimy na pierwszy rzut oka wóz. Jest to oczywiście z wózka zboża. Według mnie przede wszystkim jest to obraz naszych polskich żniw. Tak. No tak to się kiedyś odbywało w latach 50. ubiegłego wieku, że jeszcze konie i wozy były bardzo popularne w ogóle w naszym kraju. Nawet takie leciutka zajawka, że po prostu moja babcia opowiadała, że po mojej ulicy tak do lat 70., 80. jeszcze było notoryczne, że jeździły konie i wozy, bo z mojej ulicy po prostu można było najłatwiej dostać się z okolicznych wiosek na Głubczycki Targ, więc te wozy były często spotykane i oczywiście zwierzęta, które je ciągnęły również. Ciekawy widok, dzisiaj już prawie że nie do pomyślenia, nie do wyobrażenia. No, wyobrazić pewnie sobie to można, ale zobaczyć już raczej nie za bardzo. Niestety dzisiaj mamy, jak to nagrywam, który dzisiaj mamy? 4 luty, tak, podkuj buty, więc no nie jest dzisiaj za bardzo jasno, ale chciałem to na świeżo nagrać, więc nagrywam. No ale cóż, mi się to banknot według mnie przede wszystkim naprawdę zasługuje na uwagę. Jest to przepiękny banknot. No niestety ma on swoją wartość w mamonie odbitą, no bo jest on dosyć, dosyć drogi. Ja za niego dałem 480 zł. Ja osobiście uważam, że było warto, bo banknot szukałem od wielu, wielu lat i w końcu udało mi się go zakupić, bo tak jak wcześniej wspominałem, przy prezentacji banknotu 100 zł z 47 z końmi również z tyłu, chociaż tutaj też widzimy konie, ale nie są one na pierwszym planie. Oj, rysik schować, nie daj Boże. Tam właśnie wspominałem, że ten banknot oraz ten pozostały, tylko tamten kupiłem o wiele wcześniej. One były w kolekcji pewnego też oczywiście kolekcjonera banknotów, który postanowił swoją całą kolekcję sprzedać, więc no ja jestem dumnym, powiedziałbym, posiadaczem tej dosyć dużej kolekcji, ponieważ cały klaser, który prezentował mi pan z Wojewódzkiego Centrum Numizmatycznego w Opolu, był jego własnością. No ale zdecydował się to sprzedać. No i ja się oczywiście z tego bardzo, bardzo cieszę. Widzicie, jaki tu jest świeży. Ja tu postaram się przybliżyć, jak to ładnie, świeżo wygląda. Naprawdę.
Kunszt. Kunszt polskiego, powiedziałbym, papiernictwa. Wytwórstwa polskich papierów wartościowych. Naprawdę pięknie się to prezentuje. Widzimy tutaj chłopa, jego pewnie żonę chłopkę oraz dziecko, które pomaga z wiązaniem snopków zboża. Naprawdę przepięknie się to prezentuje. Powróćmy do wcześniejszej perspektywy. Niestety się to trochę rozlazło. No i tak to się prezentuje. No jest to on mój ostatni numizmatyczny zakup. Na następnym materiale postaram się Wam zaprezentować całą moją kolekcję, tak jak obiecywałem na początku stycznia. No przedłużyło się trochę z zakupem tego banknotu, więc myślę, że teraz w tym tygodniu Wam zaprezentuję moją całą kolekcję, która notabene troszeczkę się nawet powiększyła, ale to już niebawem. Również zapraszam do kolejnego odcinka, w którym zaprezentuję 200 zł z panem Jarosławem Dąbrowskim o nominale 200 zł. Tak jak wcześniej wspominałem, banknot, który był w obiegu od bodajże połowy lat 70. do roku 1997. Ten banknot, jeszcze wspomnę, był w obiegu od 30 października roku 1950 przez 15 lat do końca roku 1965. Ostatecznie można było jeszcze go wymieniać w oddziałach Banku Polskiego do 30 czerwca roku 66. No jak widzicie, no, ten banknot został wycofany z obiegu, tak jak wcześniejsze mniejsze nominały 2- i 5-złotowe z serii, na rzecz wprowadzonego nowego banknotu z Mikołajem Kopernikiem o nominale z 1000 zł. Ten banknot pewnie został zastąpiony przez monety, przede wszystkim rybaka. Myślę, że rybak piątka zastąpił piątkę z traktorkiem, dwójeczka z jagodami zastąpiła dwójeczkę ze szkołą, no a popularne dyszki z Nike, z Tadeuszem Kościuszko, z Kazimierzem Wielkim zastąpiły ten piękny banknot o nominale 10 zł z roku 1940. Emisja oczywiście. Banknot był drukowany w Budapeszcie oraz w Warszawie, tak jak wcześniej wspominałem, przez Magyar Nemzeti Bank. Ten skrót bardzo mi się kojarzy, ponieważ ja często, gęsto 3 razy w moim życiu byłem na Węgrzech, no i troszeczkę forintami płaciłem i tam zawsze jest Magyar MNB, tak, NMB, taki skrót, jak u nas jest NBP, to jest u nich MNB, tak. <laughs> No, banknoty forinty węgierskie również prezentowałem na kanale, więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do odcinka bodajże z czerwca bądź lipca ubiegłego roku. A ja zapraszam Was do ostatniego ujęcia, w którym zaprezentuję Wam znak wodny tego pięknego banknociku.
No i tak się prezentuje znak wodny. Niestety jest dzisiaj bardzo ciemno, ale ja postaram się to rozjaśnić. Widzimy tutaj wizerunek chłopki, która znajdowała się na rewersie, tak jak wcześniej Wam pokazywałem. No banknot, jak widzicie, bardzo świeży. On tu ma kilka wad. Przede wszystkim ma tutaj leciutko, jak widzicie, przyjrzycie się troszeczkę, nie wiem jak Wam to pokazać, ale uwierzcie mi na słowo, on jest tutaj troszeczkę, no, ma tam drobniutkie wady, przede wszystkim troszeczkę zagięty lewy dolny róg oraz troszeczkę nadgięte, może to tak widać letko, ale nie wiem czy za bardzo, no ale tak osobiście to wyceniam go, może nie wyceniam, ale po prostu myślę, że jest to stan -1 albo 2 plus plus plus, o tak to powiem. Dobrze, to trzymajcie się zdrowo, życzę Wam miłego dnia oraz mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Jeśli tak, to zapraszam oczywiście do polubienia materiału oraz subskrypcji kanału. Trzymajcie się zdrowo. Cześć.